Stasek przeskocy przez patyk, jak wtoro do radę, to wygro. Stasek, pokaż, jak się to robi.
Łatwizna, dawojcie.
No, znowu się wam udało.
No, dziewczynta, teraz nasza kolej. Co powiecie, żeby wtóry chłopocek ło tak zrobił w tych suknianych portkach?
Łatwizna. Franek, Franek, teraz pomału, bo ci portki pynkły. Trzeba będzie tak na 10 palców.
No to mamy remis.
No, widać, że rachunków nie umiesz, bo my dwa razy wygrały, a wy ino roz.
Chłopaki, na radę.
Co się bawicie?
My się próbujemy, chłopy na baby, kto będzie lepszy.
A wy co umiecie?
Jo umiem baby. Mój bacosku, dobrze ci tu, nie trza nijak samitu. Na sianeczku leżysz w budzie, mięsko ci przyniesą ludzie. Słoneczko ci łapki grzeje, wiater się do tobie śmieje. Z nudów muchę łapą stusisz, możesz szczekać, a nie musisz. A jo, jeden niewolniczek, siedzę w szkole, czytom, liczę. Chciałbych się przenieść do budki, kieby nie ten łańcuch krótki. Haj. Srebrne nitki. Przyszła jesień z niedobódka tęczowym kożuchym. Rozesiadła się po krzoczkach srebrnych nici puchym. Wykupczyła różne wzory. Udziergała trowy, socki oplotała. Wiater począł tyngo duchać, srebrne nitki polem furkać. Potym smrosym się zjednali, kożuch ciepło łop się pali. Haj.
A jŏ umiym gŏdkã gŏdać. Juhas i panek, a napisoł to Józef Pitoń. Siedzi juhas na pniŏku i fecke pokłużuje. Pokrzykuje, rozkiela cosi wesoło i pasie ôwce. Z doła podchodzi jakisi panek, w gaciach po kolana i zagaduje. Co robicie, baco? Cóż to za jakiś ziark? Myśli juhas. Co ôn niy wiy, że baca niy pasie ôwiec, ba mŏ ôd tego juhasōw? A niych kichoł go Michoł. Niych se myśli, co chce. No i sami widzicie, pasę, ôdpowiadŏ. A ile macie owieczek? He, panie, bo tego nawet sie niy gŏdŏ babie. Gdybym zgadł, ile, to dacie mi jedną? Chyba jaksi gupi, myśli juhas i ôdpowiadŏ. No to zgŏdujcie. Panek umyśloł, umrucoł i gŏdŏ. 283. Ô psiŏ krew, were na zgŏd, cuduje sie juhas i ôdpowiadŏ. Panie, zgŏdeście, biercie ôwce. Panek łap, zarzucił na kark i krŏcŏ. He, panie, gdybym zgŏd, coście za jedyn, to mi ôddacie? Zgadujcie, proszę bardzo. Juhas spojrzoł uwŏżnie i gŏdŏ. Wyście, panie, jaksi ekspert z Unii Europejskiej. A po czym poznaliście wystawił wielkie ôwce panek? He, panie, bo to niy ôwca, ba pies, Bōg zapłać.
Uciekojcie stela, bo my tyj prōgowacki ani do wieczora niy skōńczymy, a trza sie brać ku chałpie.
Jŏ podniesym tyn płotek nad głowã. Patrzejcie, jakie mōm miyńśnie.
No, jak kōmar piynty.
Bydym go trzimoł, a chłopŏki policzōm do 10.
Rŏz,
dwa, trzi, sztyry, piyńć, sześć, siedym, ôziym, dziewięć, 10.
Dobre, dobre, myślicie, że niy dōm rady?
Rŏz, dwa, trzi, sztyry, piyńć, sześć, siedym, ôziym, dziewięć, 10.
No chłopŏki, na razie wygrywōmy, a niy umie ftory stanōńć na głowie abo zrobić gwiŏzdã?
Prōbujymy?
Jŏ sie bojym, że mi jeszcze portki pynknōm. No, Jyndrek, tak w sumie to tyś zaczōn i ty skōńczyć musisz, a my już sie bierymy ku chałpie.
I co, Jędruś, ôstołeś sōm?
Ô niy, mōm jeszcze patyk, ôddejcie sićkie. Ciotka z wiyrchu dobrze gŏdała, że sie ôd wŏs niy bydã mōg ôgnać, ale jŏ se jeszcze trzi patyki wystrugōm.
Ôn naprŏwdã jakisik zestresowany.
Ale my ich załatwiyły, niy? A umie fto rozrobić gwiŏzdã?
No i niy, ale żŏdyn z nich sie nŏs niy pytoł, czy umiymy. Hebojcie, idziymy sie w co pobawić, bo już my dość czasu zmarnowały z krōny Jędrkowego stresu.
Chłopcyska wracajōm.
Coście sie tak nawerdli?
My do wŏs nic niy mōmy. To Jindrek narobił tej zwady i zwioł.
A może sie popróbujmy w tańcu?
Nie będę siedziała, będę tańcowała, żeby mi się gęba zawsze uśmiechała, żeby mi się gęba zawsze uśmiechała. No to zaczynajcie. Czy my wŏs piyrsze mōmy wyzwytać?
Mały jŏ se mały, w małym kapeluszu. Wszystko umiem robić, ino pomalu.
Terŏz jŏ! Siedzi ptaszek na rynnie i tak śpiywo na rynnie.
Trza sie brać ku chałpie, bo jutro bydōm jedynki, jak niy zrobimy zadań.
No bo niy wiym, fto te zadanie dōmowe wymyślił. Mōm se 8 rokōw i powiym wōm, że dzieci w tym wieku majōm strasznie dużo roboty. W chałpie i na polu je telo głōniacki, a trza to jeszcze pogodzić ze szkołōm. No i chodzym i marnujym pōł dnia w ławce. Cierpiym na tych lekcjach, uczym sie liczyć, czytać, pisać i ôdkładōm swojōm robotã na potym. I syćku by było.